O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Moją arkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łódź.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gdy w 2005 roku Jan Paweł II wrócił do domu Ojca, świat cały pogrążał się w poczuciu osierocenia. Nasz ukochany słowiański Ojciec Święty przez całe życie upodobniał się do swego mistrza. Żył jego życiem, żył jego kapłaństwem, żył w blasku Matki Bożej. Wierząc, że dobry pasterz daje życie za owce swoje, kilkukrotnie objechał świat podczas 102 pielgrzymek zagranicznych. Gromadził niepoliczone tłumy przy ołtarzu Chrystusa. Uczył, jak żyć i żył, jak nauczał. Przez 27 lat pontyfikatu uczył nas o Bożym miłosierdziu, poszanowaniu życia, o religijnym dialogu, wyznaniu do świętości, o umocnieniu jedności Kościoła, o wartości rodziny. Karmiliśmy się Jego słowem, Jego życzliwością, Jego uśmiechem. A On nieustannie zadziwiał świat pełen wojen i nienawiści swoją dobrocią, szczerością i pokorą. Nazywał rzeczy po imieniu, ale robił to z miłością. I właśnie będąc prawdziwym świadkiem miłości, poruszył cały świat. Jego pontyfikat zmienił oblicze Kościoła i świata. A więc nie czujmy się osieroceni, ale pójdźmy drogą, którą wskazał i którą przemierzył święty papież. Jak on, nie bójmy się stać narzędziem w rękach Boga i głosić Ewangelię nadziei. Dzielmy się z innymi naszą wiarą. Na tej uroczystej mszy świętej, która otwiera nasze parafialne obchody na stulecie urodzin świętego Jana Pawła II, chciałbym serdecznie przywitać wszystkich duchownych gości i całą parafialną wspólnotę. W szczególny sposób chciałbym przywitać konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Toronto, pana Krzysztofa Grzelczyk z żoną Jolantą i przewodniczącą Rady Polonii Świata, panią Teresę Berezowską z mężem. W tej uroczystej mszy świętej przewodniczył będzie prowincjał misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej w Kanadzie, ojciec Alfred Grzępa.
Stał się jednym z nas, by nas przemienić siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Uczył, że Pan Bóg kocha nas. Wszyscy jesteśmy braci. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już.
Dzisiaj wspominamy dzień, w którym Jezus został przedstawiony w świątyni. W ten sposób nie tylko wypełnił przepis prawa Starego Testamentu,
Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze.
Powinniśmy rozpocząć rok obchodów 100 lat urodzin naszego wielkiego rodaka Jana Pawła II. Ile razy z tego miejsca już mówiono na temat Jana Pawła II, to chyba będą tysiące razy, myślę. Ile razy próbowano określić jego życie, posługiwano się jego słowami, przypominano go wielokrotnie jako kogoś, kto jest dla nas wzorem, sterem, tym, który miał i prowadzi nas do samego Boga. Nawiązując do papieża, trzeba dotknąć tego momentu, kiedy Jezus Chrystus ustanawia pierwszego papieża. Wiemy, że jest nim Piotr, skała, a na tej skale zbuduje mój Kościół i bramy piekielne go nie przemogą. Tak Jezus Chrystus ustanawia papiestwo, ustanawia tego, który jest głową całego Kościoła. I moi drodzy, był to pontyfikat niezwykły. Był to pontyfikat świętego papieża. Wiemy, że żeby opowiedzieć całe jego życie i cały jego dorobek, to musielibyśmy tutaj chyba, nie wiem, ze 100 godzin opowiadać. I jeszcze byśmy tego wszystkiego nie wypowiedzieli, bo jest to niemożliwe. Wiemy, jak aktywne życie prowadził. Zobaczcie, zaraz po Ustanowieniu go na papieża, 264. papież w historii Kościoła, po 2 tygodniach opuszcza już Watykan. Na pierwszą, najmniejszą swoją pielgrzymkę, można powiedzieć, do sanktuarium Matki Bożej Łaskawej we Włoszech, 60 kilometrów oddalonej od Watykanu. Pierwsza mała pielgrzymka. I tam są jego ciekawe słowa. Może nie wszyscy śledzą, bo to można naprawdę wiele, wiele jego słów odnajdywać w wielu miejscach, ale to był ten początek. I wtedy powiedział tam: papież musi być najpierw mężem modlitwy i dopiero wówczas może przekazywać Kościołowi prawdy o Bogu. Najpierw musi być mężem modlitwy. I takim był. Tak powiedział i takim był przez cały swój pontyfikat. Ojciec Janusz, ja i inni, myśmy się wychowali na tym pontyfikacie. Moje powołanie jest zrodzone w jego pontyfikacie. Myślę, że gdyby nie on, nie byłbym kapłanem. On mnie inspirował. On był tym wzorcem, do którego każdy z nas, wtedy młodych kapłanów, dążył. Bardzo dziękuję mu za jego niesamowity przykład. Miałem raz tylko w życiu szczęście, aby podejść do Ojca Świętego. To już było w końcówce jego życia, 2002 rok. Jestem w Rzymie i mam to szczęście, że tylko podejść świadomo, uścisnąć dłoń, pocałować pierścień rybaka i być szczęśliwym. Podchodzę, a Ojciec Święty pyta, a czego ty chcesz? <laughs> A ja mówię, no bo nie wiedziałem, co powiedzieć, bo nie byłem przygotowany w ogóle na to, że on w ogóle coś się odezwie, nie? A ja mówię, proszę o błogosławieństwo dla Polonii kanadyjskiej. I mi pobłogosławił. I sobie poszedł. Przez całe moje tutaj życie w Kanadzie jestem świadom tego, że Bóg działa. Że Bóg działa przez wielu kapłanów, przez wielu z was. Tylko trzeba się otworzyć na ten wielki moment właśnie tego przyjęcia Boga do serca. I moi drodzy, dlatego dzisiaj Kiedy w tym roku będziemy obchodzili 18 maja jego stulecie urodzin, warto sobie przypomnieć niektóre jego słowa, niektóre jego wypowiedzi. Tych homilii to tysiące. Jest to kolejna okazja, żeby usłyszeć, co chciał nam powiedzieć. Żeby usłyszeć te jego cudowne wskazania, które mają uczynić nas wszystkich szczęśliwymi. No bo wszyscy dążymy tak jak On, do świętości i do nieba. Niech Bóg wam zatem wszystkim błogosławi. Niech was prowadzi jak najpiękniejszą drogą do zbawienia, abyśmy mogli spotkać się wraz z Nim i wieloma innymi świętymi w niebie. Amen. Spraw, abyśmy dążyli na spotkanie ze Zbawicielem i osiągnęli życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego.
I moi drodzy, rozpoczęliśmy uroczystości stulecia obchodów urodzin Jana Pawła II. Przypominam, że w Polsce jest to ogłoszony rok oficjalnie Jana Pawła II. Wiele wydarzeń będzie w naszej parafii tutaj się działo przez następnych kilka miesięcy. Jest zaplanowanych, będą filmy, między innymi będzie film The Divine Plan, który dopiero w przyszłym tygodniu, a raczej za 2 tygodnie pojawia się w Stanach Zjednoczonych w kinach. Film dokumentalno-fabularny, a więc już kończymy proces zakupu licencji do naszej parafii. Dziękuję ojcu prowincjałowi za piękne Słowo Boże, przewodniczenie tej mszy świętej i pozostałym księżom, ojciec Jan Bosko, ojciec ksiądz Wcisław Zbigniew, prowincjał Chrystusowców, z Francji ojciec Jacek Cydzik. Serdecznie witamy, dziękujemy za wspólną modlitwę. Moi drodzy, ten tryptyk, który tutaj widzicie, zostało ich wykonanych 4 przez Fundację Jana Pawła II w Rzymie, w Watykanie, i zostały one wraz z relikwiami rozesłane na 4 kontynenty. Ten rozpoczyna peregrynację dzisiaj właśnie w północnej Ameryce, będzie wędrował po polskich parafiach wraz z relikwiami, o których za chwilę powiem. Następny jest w Europie, trzeci jest w Australii i w Nowej Zelandii i czwarty jest w Tajlandii i Azji, w tamtych stronach. A te relikwie, które mamy, te po prawej stronie, to relikwie Ojca Świętego Jana Pawła II, krew z 13 maja, a więc krew, która został ugodzony kulą na placu Świętego Jana Pawła II.
A po lewej stronie siostry Faustyny, bo siostra Faustyna i Jan Paweł II to są nierozłączne postaci. Dzięki właśnie Janowi Pawłowi II mamy Boże Miłosierdzie, te wspaniałe koronki i wszystkie nabożeństwa. Tryptyk jest tylko u nas dzisiaj i idzie dalej. Z tej okazji również dzisiaj przygotowaliśmy wystawę o cudach eucharystycznych w Kościele. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w historii Kościoła jest udokumentowanych i zatwierdzonych oficjalnie już ponad 130 cudów eucharystycznych. Większość z nich jest przynajmniej połowę ukazanych dzisiaj na tej wystawie, która jest w sali parafialnej, kilkadziesiąt paneli. Dużo można się dowiedzieć i zobaczyć. Ja sam byłem zdziwiony, kiedy przeczytałem, że w XIV wieku w Poznaniu jest udokumentowany cud eucharystyczny i zatwierdzony. Naprawdę zachęcam zejść i obejrzeć. A wystawa jest czynna od dzisiaj do przyszłej niedzieli włącznie. I również chciałbym zachęcić dzieci do udziału w konkursie z okazji Jana Pawła II. A polskie szkoły zostały odpowiedzialne za zorganizowanie tego konkursu. Na zawsze w naszych sercach, kim jest dla Ciebie święty Jan Paweł II, to temat dla dzieci w tym konkursie w 6 różnych kategoriach, a ci, którzy wygrają, będą mieli pierwsze miejsce, to dostaną dobre nagrody od sponsora, a jest nim Credit Union.
A tylko jedną zwrotkę umiecie. Ale tylko jedną zwrotkę umiecie. Ale drugiej zwrotki nie umiecie. Dałeś moje usta, dziś wyrzekły me imię. Moją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łód. Ujebujesz mi trochę, moje Codziennie gotowe do pracy z Tobą i czynie serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś przyrzekły me imię, Moją barkę pozostawiam na brzegu.